Siemaneczko. E, kolejna zasiadka. Kolejny weekend nad wodą. Wrzesień. E, woda nieduża. Już ją widzieliście. E, komercja. Trudna komercja, że tak powiem. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Także do roboty.
Baby, I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded. All I wanna do is take you downtown, baby. I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded. All I wanna do is take you downtown, baby. I'm wasted, baby. I'm faded, baby. I'm wasted, baby. I'm faded. All I wanna do is drive home to you.
Woda. Woda, gdzie już widzieliście film e, taktyka na duże karpie. Tym razem jestem z drugiej strony w narożniku. Spinner jest ze mną, piesek. E, Spinner. Przedstaw się wszystkim. Nawet nie wiedziałem, że szczeka. <laughs> Ok, zabiorę się za przygotowanie zanęty. Zestawy będę wywoził tym razem łódeczką.
Zobaczymy, czy zda to egzamin. Troszkę kulek poleci kobrą. E, mam narożnik, więc na pewno jedna wędka pójdzie w ten narożnik. Ale to później, teraz zanęta. E, rzepak, mieszanka peletów e, halibutowy oraz orzech tygrysi. E, mamy ze sobą sporo kukurydzy konserwowej, która mam nadzieję, że tutaj zrobi e, robotę. E, oraz kulki z serii Killer Spice, jest to squid. Część sobie e, pomieszam, część pójdzie do wody z kobry.
Whispers in my mind, I slowly drifting by. All the poems I wrote for you, they made me blind, they made me lie.
Rzepak.
Heard you in the rain, will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late. Heard you in the rain. Will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late.
Jest pierwsza rybka, niestety nie jest to karp, a naprawdę piękny lin. O, zaczął się sezon łowiecki we Francji i myśliwi się strzelają do kaczek. Ach, przynęta papek skisłe masło na spinner rigu. Ach, tylko zobaczcie, co za piękna ryba. Naprawdę, jak tam takie rozmiary, walczył e, godnie. Ha. Płetwa grzbietowa jest po prostu niesamowita. Widziałeś spinner?
Ajajaj, rybka wchodzi w podwodny zaczep. Niestety, tak to się kończy. Aby to były kulki, ale haczyk to lubię. Branie! Dekrosz. Los nie jest dla mnie łaskawy. Kolejne branie, tym razem spinka. Jak to mówią, do trzech razy sztuka. Mhm. Pos, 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 pos. Merci. O, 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 o.
Dwie sztuczne kukurydze. Ogólnie miałem dziś dwa brania, jedna rybka weszła w zaczep, stracona. Kolejne branie zaraz po e, zacięciu spinka. Nie minęła może godzina i jest ten klocek. O, super. Mua. Dziękuję Ci, rybko. Ech, dobra. Co Wam mogę powiedzieć? Jak widzicie, do tej pory nie mam dużo szczęścia. Cztery brania wypracowane z miejsca, którego, które sobie wytypowałem dziś rano. Górka, która wychodzi do metr, metr sześćdziesiąt, metr dwadzieścia. Jest naprawdę na samym szczycie jest ona jak, <laughs> jak wierzchołek góry. Po jednej z jej stron znalazłem dość fajny blacik dwa i pół metra. Tam właśnie wypracowałem od dzisiaj cztery brania. Niestety e, tylko jedna ryba wylądowała na macie. Pierwsza stracona podczas holu, weszła w jakiś podwodny zaczep. E, Nie mogłem już nic z tym zrobić. E, kolejne dwie stracone zaraz po zacięciu i tylko jedna, e, tylko jedną udało się wyciągnąć. E, nie wiem, gdzie szukać e, winy. Łowię na haczyki, haczyki Wide Gap, e, szóstki. Może ktoś powie, że małe. Według mnie optymalne, optymalne do, do łowienia właśnie na spinner riga. Na przypon, który jest mega agresywny i bardzo dobrze zapina ryby. Eee, nie wiem, nie fart, nie fart. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało eee, dalej. Samochód. Korzystając z okazji, powiem Wam może troszkę o firmie, o firmie, z którą jestem związany już od dwa tysiące dziewiętnastego roku. A oczywiście chodzi o firmę Bandit Carp, firmę, która zajmuje się produkcją e... branie. Ha! Branie na żywo.
Z chęcią bym wam e, dał obraz kamery GoPro na czole, ale nie wiem, gdzie ona jest. Gdzieś, gdzieś ją zapodziałem, także nie będzie na tym filmie mm, e, pokazanych moich holi. W każdym bądź razie dobrze, że w ogóle jakieś są. Ja se poluję rybkę i widzimy się, miejmy nadzieję, przy maśle.
Take me back to the planet, the planet where you and I are still meant to be. 'Cause I'm in when you are by my side, when you wake up next to me, yeah, I'm incomplete. When you are by my side, when you wake up, wake up, yeah, I'm
Mamy ją! Haha! Chyba będzie dobrze. Rybka coś w okolicach magicznej liczby. Okej. Zważymy tego misia. dwadzieścia sześćset waży ta rybka. Dwadzieścia sześćset. Jest!
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, Cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Uhuhu, ale golas! A, ryba jest niesamowita. A, opa, opa. Pokażę wam ją tylko na szybciutko. I będę ją ważył. Ole. A.
All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded.
Bestia, bestia. Czad. Dosłowny czad. Zważymy ją i schowam ją do worka. A, foteczki jutro rano. O. dwadzieścia trzy sześćset. <laughs> Jezu, ale czad. Masakra. <laughs> Dobra, chowamy ryby do worka i wywozimy zestaw. Yes! Branie! Branie na żywo! Ajajaj. Dzień zaczyna się podobnie jak wczoraj. Strata ryby. Karp był na tyle cwany, że kolejny raz wszedł e, pod jakiś kamień e, i straciłem go w tym samym miejscu, co jedną rybę wczoraj. Szkoda, nie wolno tu używać pontonów. E, I w taki sposób głupi się ryby traci. Dobra, wywieziemy wędkę I później Wam e, pokażę tego dzika, który e, jeszcze leży w woreczku. Uff. Teczki w miarę wyszły, mam nadzieję. Puszczamy tą mamusię. O! Wow. O! A, zobaczcie, jeszcze raz tylko tą bestię. Piękna ryba. Mua.
Whispers in my mind are slowly drifting by. All the poems I wrote for you, they made me blind, they made me lie. Heard you in the rain, will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late.
Powiem Wam może dwa słowa na temat tego, jaką technikę tu zaadoptowałem i jak zacząłem e, łowić tutaj te ryby, gdyż e, mamy niedzielę. Zacząłem tu łowić w piątek e, w zupełnie innych miejscach niż łowię do tej pory. E, obstawiałem przede wszystkim narożnik tej wody oraz otwartą część na wprost mnie. E, na przynęty szły, jak widzieliście, popki w różnym kolorze. Chciałem znaleźć coś, co te karpie będą, będą chciały pobierać. W sobotę o godzinie rano jedną z wędek przewiozłem na taką góreczkę i tym razem nie łowiłem na jej spadzie, a na jej szczycie. Jak widzicie, moje żyłki są bardzo, bardzo luźne, gdyż wolę, żeby ryby, które tutaj dotykają tą żyłkę, które tu pływają, mniej ją w ten sposób wyczuwały.
E, skuteczną przynętą, która e, tutaj zaczęła mi dawać rybki, to sztuczna kukurydza, dwa ziarenka na spinner rigu. Świetnie się to sprawdza. Mm. Teraz jeszcze e, czeka mnie ostatnia noc. E, na tej góreczce łowiłem właśnie dwie wędki. Trzecią wędką e, nie będę tam łowił, to troszkę za dużo. E, wędkarze, którzy tutaj e, widzą, e, co się dzieje, też próbują ze wszystkich stron tak jakby e, mi podrzucić, więc e, nie będę pchał tam na siłę jeszcze mojej trzeciej wędki. E, trzecia wędka łowi sobie w dalszym ciągu tu w narożniku. E, może i ona da mi jakieś, e, jakieś branie. Jak zdążyliście zauważyć, e, brania są na wędce, gdzie ten sygnalizator nie chodzi tak jak powinien. E, coś mu się stało i ta jego czułość jest strasznie, strasznie e, słaba. E, on pipnie dwa, trzy razy, a tak naprawdę wędka jedzie e, pełną parą. E, mam Foxy R X Plus, także jedne no, z najdroższych e, na rynku, jak i najdroższe. E, no i, i szkoda, że taki sprzęt po dwóch, e, dwóch latach, ponad dwóch latach użytkowania, bo kupiłem je jak tylko wyszły, był chyba dwa tysiące dziewiętnasty rok, początek, i, i dwa są, no, jak to powiedzieć, wadliwe. W jednym jedna lampka się nie pali, nie ma on w ogóle dźwięku, jedyne co to pokazuje mi to centralka, że jest na nim branie. E, drugi właśnie ten stracił swoją e, czułość i, i tak pyka, jakby chciała nie mógł, także e, to wyjaśni wam, e, dlaczego tutaj jedzie, a ten detektor e, piknie sobie raz czy dwa. Mm, dlatego właśnie też w nim zmieniłem e, dźwięk, by wiedzieć, że, że to jest on. E, ktoś by mógł sobie pomyśleć, no dobra, przecież może sobie zaznaczyć e, kolorami. E, tak, mogę to zrobić, lecz e, po dość krótkim czasie e, wszystkie kolory zmieniają się na taki jasno-niebieski. E, to już dla mnie jest e, rybka, bo kolory ryb nie łowią, kolory są tylko e, dla nas, dla, dla oka. E, ważne, żeby się świeciło, ważne, żeby e, grało, jak jedzie. A, no ale chodzi mi po prostu o to, że troszkę Mam ból dupy, bo kosztuje taki sprzęt kupę kasy, a po dwóch, trzech sezonach no nie jest z nim najlepiej.
Please forgive me.
A więc koniec, jestem w drodze do pracy. W nocy nic nie wpadło, spakowałem się dosyć wcześnie, bo wstałem o godzinie szóstej i pół godziny później opuściłem już łowisko. Wpadły trzy piękne ryby. Parę ryb, no niestety straconych. Takie życie, takie ryby. E, także w planie kolejny weekend również na rybach. E, co będzie, zobaczymy. Nowa woda. Odwiedzam tym razem Patryka, czyli region Auvergne. Miejmy nadzieję, że tam również uda się złowić jakąś fajną rybkę. O, telefon leci. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego filmu. Hej!